Musieli tu łazić, aż na wierchu zawiśnie śląsko fana, żeby my się poczuli, że my są u siebie w naszym hajmacie. A nasz hajmat to co? Górny Śląsk! Górny Śląsk! Górny Śląsk! Górny Śląsk!
Oberschlesien ist mein liebes Heimatland, wo vom Annaberg man schaut ins weite Land, wo die Menschen bleiben treu in schwerster Zeit. Für dies Land zu kämpfen bin ich stets bereit. Für dies Land zu kämpfen bin ich stets bereit. Wo die Schalen sausen in den Schacht hinein, wo der rote Himmel glüht im Feuer.
Marsz ten jest dla mnie ważny, bo mogę tu razem z wami zamanifestować swoją przynależność do śląskiej nacji. Przykre jest, że w demokratycznej Europie ciągle my, Ślązacy, musimy walczyć o uznanie naszej narodowości. Mało tego, w Rzeczpospolitej
Dahin geht mein Sehnen, bis ich Ruhe find.
Bo powiem wam szczerze, jak to zawsze, że jest mnie za ten polski Sejm trochę gańba i że dali nie mamy jeszcze we polskim prawie ani śląskiej nacyje, ani śląskiej godki jako języka regionalnego. Nie ma to.
Schaust dem Tod ins Angesicht.
W tym roku mamy tysiąc sto pięćdziesiąt lat od chrztu Śląska. Jest to też taka przyczyna ku temu, aby my się wspomnieli i że my sam dycki byli na tej ziemi, choć nie...
Vaterhaus, da ist meine
Nie są my uznawani. Jest to komisz, że najwięcej osiemset pięćdziesiąt tysięcy ludzi, które szrejpo, że mają Nacyjo śląską, nie są uznawani. My Ślązocy, szuftujący się...
Jak się ôkŏże, że w cołkij Polsce bydōm rozumieć, ô co nōm sie rozchodzi, że my niy chcymy niszczyć nic, co je polske, my chcymy pielyngnować to, co je nasze. I gratuluja wōm tego.
Bis der Tag wird kommen, der auch dich befreit. Wart ihm nur die
Ja bych chciał, żeby władze polskie zrozumiały jedno. Jak chcą, żeby my się czuli z tego, żeby są dumni i dumnymi obywatelami Rzeczypospolitej Polskiej, to Polska musi odzyskać honor. Honor w naszych oczach. Bo niestety
Jej obywatelami. Chcemy, żeby usłyszała ô nŏs cała Europa. Beztōż apelujemy do Europejczyków: hilfnijcie nōm w uważaniu ślōnskij nacyji. Przeczytōm to teraz po
Recognize Upper Silesians as the ethnic minority. Recognize the Silesian nationality. Recognize the official Silesian language Śląska Gŏdka. Enter the regional education to the primary school and gymnasiums. Enter the Silesian symbolism, the emblem and the flag, next to the Polish symbolism in all institutions of public administration and local government. The right of Silesian nation to self-determination.